Cześć wszystkim, z tej strony Kasia i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z 23 książkami na 2023 rok i tak wiem, 22 książki na 2022 rok wyszło mi nie tak, jakbym chciała, czyli dosyć słabo, bo nie przeczytałam wszystkiego i nie przeczytałam nawet chyba większości z tego, co sobie zaplanowałam, ale mam nadzieję, że 2023 będzie inny i będę już stricte podążać za TBR-ami, które sobie po prostu postanowię zrobić w 2023 roku. I to jest właśnie pierwszy TBR i mam nadzieję, że przeczytam może nie wszystko, ale większość z tego TBR-u. I tutaj będzie drobna zmiana, bo postanowiłam, że wypiszę sobie tutaj również książki, których nie mam, a które bardzo chciałabym przeczytać. I tych książek, których nie mam, a wiem, że chciałabym je kupić i chciałabym je skonsumować i przeczytać i zapoznać się z nimi, jest aż 13. Także bez przedłużania zaczynajmy. I pierwszą książką, którą chciałabym kupić w 2023 roku i chciałabym przeczytać, jest drugi tom Tajemnicy Domu w Bielinach, czyli Tajemnica Dąbrówki. I mi Tajemnice Domu w Bielinach się bardzo podobały i opowiadały o trójce rodzeństwa wraz z matką, którzy przeprowadzają się do takiego zapuszczonego domu w Bielinach do swojej bodaj ciotki i naprawdę ta seria może być jedną z moich ulubionych, jeżeli chodzi o serie dziecięce, także bardzo chciałabym się po prostu zapoznać, szczególnie że to jest króciutka forma i naprawdę myślę, że warto zainwestować i warto śledzić dalej tą serię. Drugą książką również jest książka, której nie mam i tak do 13 punktu, także nie przejmujcie się niczym. I jest to znowu kontynuacja, a tym razem mówię tutaj o Morrigan Crow, czyli drugi tom to jest chyba Wundermistrz, powołanie Morrigan Crow, z tego co kojarzę i naprawdę Morrigan Crow mi się podobała, może nie jakoś tak bardzo, żebym się zachwycała, ale mi się naprawdę podobała i wiem, że są chyba dwa następne tomy wydane i chciałabym sobie przynajmniej ten drugi przeczytać w 2023 roku. I to jest również literatura dziecięco-wczesno-młodzieżowa. Wydaje mi się, że chyba dziecięca nawet. Nie wiem, bo nie pamiętam dokładnie, jakie tam treści się znajdują, w takim sensie, czy są one przystępne dla dzieci, czy nie. Wydaje mi się, że tak. I drugiego tomu jestem naprawdę niesamowicie ciekawa, a wiem, że ta seria ma mieć tomów chyba około 10. Przynajmniej tak gdzieś usłyszałam. Mam nadzieję, że to jest prawda, więc mam nadzieję czytać po prostu w bardzo podobnym momencie, w którym będą się te tomy pojawiać, a mam do nadrobienia jeszcze dwa. Także no mam nadzieję, że 2023 to jest właśnie rok nadrabiania serii. I jak już jesteśmy w temacie serii i nadrabiania serii, to również chciałabym się wziąć za Zamek Widmo, czyli czwarty etap w drodze szamana i tych tomów też jest bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo. Ja teraz w tym momencie nie jestem w stanie Wam powiedzieć ile, bo zatrzymałam się chyba na 7.
Albo na szóstym, siódmym się zatrzymałam i to jest tak dobra zabawa. To jest jedna z moich ulubionych serii, jeżeli chodzi właśnie o gry komputerowe, o jakąś taką wirtualną rzeczywistość. I tutaj mamy do czynienia z Mahanem, czyli naszym głównym bohaterem, który zostaje skazany na 8 lat więzienia, czyli spędzenie go w wirtualnym świecie bez możliwości wyjścia, bo dopuszcza się przestępstwa nieumyślnie, podpuszczony przez swoją koleżankę i w pierwszym tomie znajduje się w kopalni, z której może się wydostać, jeżeli jego poziom reputacji tam chyba było, zyska więcej niż życzliwy, to wtedy może się wydostać i pierwszy tom jest ogólnie właśnie w tej kopalni i właśnie ten pierwszy tom opiera się głównie na usiłowaniu wyjścia z kopalni i zawsze mam z tymi książkami tak, że jak początek do mnie do końca nie przemawia i nie wiem, co mi się podobało, tak już później chłonę tą fabułę po prostu jak gąbka i nie mogę się doczekać następnych wydarzeń. Pomimo tego, że tutaj naszemu bohaterowi wychodzi wszystko troszeczkę zbyt łatwo i ma trochę zbyt mało trudności, to książka jest jak najbardziej moja i jest jak najbardziej czystą, najlepszą formą rozrywki przyswajalnej właśnie za pomocą czytania, bo trochę się czujemy, jakbyśmy grali w grę. Dalej mam autorkę, niekoniecznie książki, które chciałabym po prostu przyswajać w momencie, w którym one wychodzą. I jest to oczywiście moja kochana Ruth Ware. I wiem, że książką, którą mam zaległą i której jeszcze nie posiadam, jest to W ciemnym, mrocznym lesie, w mrocznym, ciemnym lesie, coś takiego. I jest ona zielona, także możecie bardziej kojarzyć kolorystycznie po kolorach, no bo mamy pomarańczową, żółtą, fioletową i zieloną. I mam nadzieję po prostu sięgać po Ruth Ware za każdym razem po prostu jak ona wyjdzie i wiem, że w 2023 roku też ma mieć premierę jakaś jej książka. Teraz sobie nie przypomnę tytułu, jaki ma finalnie mieć, albo jaki ma zagraniczny, ale wiem, że chyba wydawnictwo poznańskie w premierach na 2023 rok również zaznaczyło, że będzie nowa książka Ruth Ware i ja nie mogę się doczekać, ale najpierw chciałabym nadrobić właśnie w Mrocznym, ciemnym lesie i to jest książka numer 4. Piątą książką, której nie mam przy sobie i wyświetli Wam się gdzieś, bo ją wkleję, bo staram się nie zapominać o tych rzeczach, są to Wrony. I ja Wron jestem niesamowicie ciekawa, bo bardzo dobre opinie zbiera i wiem, że jest tam toksyczna relacja pomiędzy bodaj matką i córką i chyba córka ma na imię Basia, z tego co kojarzę.
Nieważne, ale Wrony bardzo chcę przeczytać i bardzo chcę wiedzieć jak najmniej o tej książce, zanim po nią sięgnę. Także Wrony są książką numer 5 i od razu przechodzimy do książki numer 6, czyli Tajemna historia od Donny Tartt. Myślę, że 2023 to jest po prostu odpowiedni moment, żeby ją sobie przeczytać i żeby się z nią zapoznać. O niej też za dużo nic nie wiem, tam mamy jakiś wątek kryminalny, jakiś taki bardzo kwiecisty i piękny, estetyczny język i to mnie w 100% kupuje, ja nie muszę wiedzieć nic więcej, więc Donnę Tartt i Tajemną historię stawiam sobie na pozycji szóstej książki do przeczytania w 2023 roku. Dalej pokażę Wam książkę, której również nie mam, ale pokażę Wam inną książkę tej samej autorki, którą mam. Mówię tutaj oczywiście o Elif Shafak i 10 minut i 38 sekund na tym dziwnym świecie. Ja bym chciała w ogóle pójść dalej i popłynąć z twórczością Elif Shafak, więc siódmą książką, którą postanowiłam sobie tutaj zanotować i wymienić jako książka do przeczytania na 2023 rok, jest to Wyspa Zaginionych Drzew, która również Wam się tutaj gdzieś wyświetli, bo po prostu chciałabym ruszyć z kopyta z Elif Shafak i naprawdę zakochać się w jej twórczości i śledzić ją tak samo, jak na przykład to robię z Taylor Jenkins Reid bądź z Ruth Ware. I dlatego tutaj jest następna książka od Elif Shafak. Wybrałam akurat tę, bo nie wiem, czy jakakolwiek inna mnie aż tak sobą przyciąga i tak mnie ciekawi, jak właśnie ta historia tych drzew. Nie wiem, nie wiem zupełnie dlaczego. W każdym razie książka numer 8, Wyspa Zaginionych Drzew. Dalej mam trzy książki, których również nie posiadam i są od wydawnictwa We Media i pierwszą z nich jest Dotyk Julii, który miał swoją premierę niedawno. Ja o tej książce słyszałam bardzo, ale to bardzo dużo, jak byłam dzieckiem, ale wtedy postanowiłam po nią nie sięgać. Zupełnie nie wiem dlaczego. I później bardzo dużo o niej słyszałam za pośrednictwem zagranicznego booktube'a albo osób, które na polskim booktubie po prostu miały swoje podejście do Dotyku Julii po angielsku. I ja chciałabym nadrobić po prostu tą serię, więc pierwszy tom jak najbardziej tutaj znajduje swoje miejsce i mam nadzieję, że go przeczytam. Drugim takim tytułem, który również miał swoją premierę w 2022 roku, bo raczej są z wydawnictwa We Media właśnie takie książki z 2022 roku, które po prostu bardzo, ale to bardzo chcę przeczytać. I drugą taką książką jest Dorosła, Grown po angielsku. To jest ta, tutaj Wam gdzieś wkleję okładkę, ona jest taka żółta z Afroamerykanką i wiem, że tam jest body shaming bądź slut shaming poruszone i ogólnie no jest tam trigger warning odnośnie gwałtu i wykorzystywania seksualnego, więc ja bardzo, ale to bardzo chcę się zapoznać z tą książką, bo słyszałam o niej tak Kosmicznie dużo dobrego, że naprawdę muszę ją przeczytać. I kolejną taką premierą z 2022 roku jest Ostatniej nocy w klubie Telegraf, które również mnie sobą przyciąga i ja dosłownie nic nie wiem. Wiem tylko, że są tam lata 70. bądź 80. Teraz nie jestem w 100% pewna, ale niesamowicie chcę to przeczytać właśnie przez to, że są tam poruszone właśnie te wcześniejsze lata i ja będę się mogła jeszcze czegoś dowiedzieć o tych latach za pośrednictwem czytania, czyli jest to moja ulubiona forma przyswajania wiedzy. Jeśli nie mam tego tak chamsko podanego na przykład w podręczniku, bo z podręczników akurat nie lubiłam się uczyć, ale jeśli jest to właśnie forma przyswajalna za pomocą fabuły, no to jak najbardziej i właśnie to jest książka numer 10, która się tutaj znalazła. I teraz mam bardzo dużo książek od Fabryki Słów, bo jest to wydawnictwo, które ostatnio mam wrażenie, że przykłada ogromną wagę do wydawania i do tego, jak książka estetycznie i zmysłowo jest odbierana, czyli za pomocą zmysłu wzroku. I ja jestem fanką wydawania książek przez wydawnictwo Fabryka Słów, chociaż nie czytałam ich zbyt dużo i nie mam ich zbyt dużo na swoich półkach, ale spokojnie, wszystko do nadrobienia. I pierwszą z tych książek, które podobają mi się nie dość, że wizualnie, to ciekawi mnie treść, jest ta, która stała się słońcem. I z tego co wiem, jest to patronat Przeczytam, a ja z Sarą mamy dosyć podobny gust, jeżeli chodzi o jej patronaty, bo na przykład Zanim wystygnie kawa również mi się bardzo podobało, więc mam nadzieję, że ta, która stała się słońcem, mnie nie zawiedzie. Dalej mam coś, co jest również od Fabryki Słów i jest to wznowienie właśnie z 2014 roku i to jest książka, którą Ola mi wciska, więc będzie dumna, że tutaj się ona pojawi. I jest to Płoń dla mnie od Ilony Andrews. Tak mi się wydaje teraz, że się nazywała autorka. Jak nie, to to wytnę. Także niczym się nie przejmujcie zupełnie. I właśnie jestem ciekawa, bo tam jest urban fantasy, gdzie nasza główna bohaterka jest bodaj detektywem, detektywką. Nie wiem, czy jest feminatyw od słowa detektyw. W każdym razie no bardzo mnie to ciekawi, szczególnie, że Ola jest po prostu zakochana w tej książce i może ja też się w niej po prostu zakocham, więc chciałabym w 2023 roku ją sobie nadrobić. I 13. książką i ostatnią, której nie mam na swoich półkach i która chyba jeszcze nawet nie została wydana, dopiero była chyba premiera okładki, jest to Babel, czyli o konieczności przemocy od Rebeki Kuang. I jak już jesteśmy w temacie Rebeki Kuang, to ja Wam pokażę również książkę, która jest na pozycji 14 i jest to Wojna makowa, której nie udało mi się przeczytać w tym roku i wątpię, żebym tą cegłę przeczytała w ciągu pół miesiąca, chociaż istniałoby takie prawdopodobieństwo, gdyby nie to, że narzuciłam już sobie pewien TBR na grudzień i staram się go wypełnić, bo wypełnię go na 100%, jest dla mnie za dużą obietnicą.
I jest obietnicą bez pokrycia, ale przynajmniej się staram i czytam zupełnie inne książki niż właśnie na przykład Wojna Makowa. Dlatego Wojnę Makową chciałabym sobie przeczytać gdzieś tak w okresie kwietnia, maja, gdzie faktycznie już wychodzą kwiatki i mogłabym sobie to jakkolwiek powiązać na przykład z wyzwaniami czytelniczymi, na przykład pod tytułem Wiosna może się takie pojawią. I wtedy właśnie mam nadzieję sięgnąć po Wojnę Makową. I tak samo chciałabym sięgnąć po Babel. Czekam na wydanie polskie, bo jednak nie chcę tego czytać po angielsku, bo słyszałam, że jest ciężkim językiem napisane, ale jak najbardziej mam nadzieję, że 2023 rok to będzie rok Rebeki Kuang, przynajmniej dla mnie, i zdążę przeczytać wszystko, co do tej pory zostało wydane w Polsce, czyli trylogię Wojen Makowych i Babel, które nie wiem, kiedy ma swoją oficjalną premierę i nie wiem, czy już nie jest po premierze, także zabijcie mnie, nie wiem, ale jak tylko wyjdzie, to mam nadzieję właśnie kupić. I tak samo z dwoma pozostałymi częściami Wojny Makowej, bo ja mam tylko pierwszy tom na swoich półkach i też go kupiłam zaraz po premierze, także gdybym wiedziała, że będę mogła później kupić całą serię, pewnie bym to zrobiła. I jak już jesteśmy w temacie Fabryki Słów, to mam jeszcze jedną książkę, którą chciałabym przeczytać jeszcze raz. I to nie jest związane z tym, że ja tej książki nie pamiętam i tak dalej, i tak dalej, chociaż jest ona grubaskiem i ten świat jest bardzo skomplikowany i mówię tutaj o Jamesie Islingtonie i Cieniu Utraconego Świata. Ja bym chciała w ogóle przeczytać całą serię w 2023 roku, ale nie zrobię tego przed rereadem Cienia Utraconego Świata, bo mam wrażenie, że mogłabym się po prostu zagubić w fabule i że nie pamiętam jej aż tak bardzo dobrze, jakbym chciała ją pamiętać, więc ta po prostu pozostaje moim rereadem i wpisuję ją sobie przede wszystkim jako reread na 2023 rok. Jeśli zrobię reread, to wiedzcie, że już mam następny tom na swoich półkach i że będę czytać. I dalej również w klimatyce fantastyki mam Miasto Mosiądzu, które pojawiało się u mnie w TBR-ach na 2022 rok i w tych TBR-ach w 2022 roku kilka razy. I również jest to książka z polecenia Oli. I również bardzo chciałabym ją przeczytać i chciałabym ją w ogóle zacząć jeszcze raz, bo ja byłam, nie wiem, czy mam jeszcze zakładkę, tak, mam. Ja byłam na 302 stronie i po prostu w większości mam wrażenie, że nie pamiętam, bo to chyba nie był po prostu jej czas i odpowiedni czas, żeby ją zaczynać, ale bardzo chciałabym tą serię przeczytać, więc tutaj sobie wpisuję jako 16. książkę Miasto Mosiądzu. I mam nadzieję, że skończę całą serię, bo mam nadzieję, że właśnie w 2023 roku będę kończyć serię. Jakkolwiek źle to w tym momencie nie brzmi, ale całą serię już mam na swoich półkach, bo najpierw miałam Miasto Mosiądzu, a później sobie dokupiłam wszystkie tomy na Poznańskich Targach Książki w czerwcu bodaj. To już wyszłam z założenia, że już kupuję wszystkie tomy, żeby po prostu leżały i czekały. Jak skończę jeden, to pewnie się zabiorę od razu za drugi. Więc czekajcie na moją opinię, bo jestem bardzo bliska i bardzo chętna, żeby po prostu po Miasto Mosiądzu sięgnąć i przeczytać je na przestrzeni kilku dni, więc no mam nadzieję, że mi się po prostu to uda. Dalej mam coś, co również pojawiło się w książkach na 2022 rok, ale bałam się tej książki i nadal się jej obawiam. Pomimo tego, że jestem już po pierwszym rozdziale, co mogliście zobaczyć w filmie Czytam i wybieram po rozdziałach. I jest to Wierzyliśmy jak nikt od Rebeki McKay. Wydaje mi się, że nie uda mi się tego po prostu przeczytać do końca 2022 roku, więc nadpisuję sobie po prostu jeden rok i daję sobie jeszcze jeden rok na przeczytanie jej. I tak wiem, to są 2 lata, to jest 24 miesiące. I mam nadzieję, że po prostu mega szybko się za nią zabiorę i mega szybko ją skończę, bo już mi jest aż po prostu głupio, że jeszcze tego nie zrobiłam. Ale ostatnio przeczytałam ten pierwszy rozdział i ten pierwszy rozdział był dla mnie bardzo, ale to bardzo mocnym wstępem, więc no, wydaje mi się, że nie miałam się czego bać. I nadal jestem po pierwszym rozdziale, czyli na stronie 28. No i mam nadzieję właśnie przeczytać ten rozdział jeszcze raz, żeby nic mnie po prostu nie ominęło, bo mam wrażenie, że wtedy przeczytałam za dużo pierwszych rozdziałów i nie do końca wyniosłam to, co powinnam i co chciałabym wynieść właśnie z tego pierwszego rozdziału, więc przeczytam go sobie jeszcze raz i mam nadzieję, że po prostu ją otworzę i wsiąknę i totalnie przepadnę, więc jest to książka numer 17. I ta książka również mogła się pojawić w książkach na 2022 rok i możliwe, że jeszcze przed końcem 2022 roku ją skończę, ale nie obiecuję, bo nie do końca mnie sobą przyciąga, bo też jej się po prostu obawiam i mówię tutaj o Mesjaszu Diuny. Ja Mesjasza Diuny bardzo bym chciała przeczytać, szczególnie, że ona jest piękna, a pod obwolutą jest jeszcze ładniejsza, bo sama wklejka złota i te wszystkie złote tłoczenia, one są po prostu przepiękne i ja się w ogóle boję, że ja zniszczę tą książkę. No mam nadzieję, że nie. Chciałabym sobie właśnie w 2023 roku uzbierać serię i czytać dalej Franka Herberta, więc żeby to zrobić, po prostu muszę usiąść i przeczytać Mesjasza Diuny i no mam nadzieję też to po prostu zrobić, chociaż też się bardzo, ale to naprawdę bardzo obawiam, a nie wiem czego, bo Diuna nie była dla mnie aż tak bardzo problematyczna, jak się już później wygryzłam. I jest to jedna z cięższych książek, które czytałam, więc nie powinnam się zupełnie bać Mesjasza Diuny, skoro Diunę pochłonęłam dosłownie w 2 tygodnie bodaj, a ona jest dosyć gruba, no i dosyć ciężka. A słyszałam, że Mesjasz Diuny wcale nie jest napisany takim problematycznym stylem i takim ciężkim językiem i że jeśli przeczytaliśmy Diunę, to Mesjasz Diuny nam przyjdzie naprawdę z łatwością. I tutaj mam dwa klasyki i jeden klasyk również pojawił się w 22 książkach na 2022 rok i również pojawił się w Czytam po rozdziale i jest to Ojciec Chrzestny. I ja nawet po tym pierwszym rozdziale nie pozbyłam się takiego wrażenia i takiego przerażenia, które tutaj jest ze mną obecne, jak w ogóle trzymam tą książkę i myślę o jej przeczytaniu. Ale wstęp naprawdę, ja się zakochałam ogólnie w pierwszym rozdziale. Może zakochałam się, to jest trochę stwierdzenie nad wyrost, ale naprawdę bardzo dobrze mi się to czytało i naprawdę bardzo mnie sobą ta książka zaciekawiła. Więc no mam nadzieję, że 2023 rok to właśnie będzie ten rok, w którym przeczytam nie dość, że super dużo książek, to też będę się starać po prostu wypełniać te moje TBR. I 20. książką i ostatnią polską książką, bo mam dla Was jeszcze trzy, które mam po angielsku, są to Trzej Muszkieterowie od Aleksandra Dima i ja wiem, że Trzej Muszkieterowie będą w Bibliotece Przygody, więc chcąc nie chcąc mam to na swojej półce, mam to piękne wydanie, na które naprawdę bardzo długo polowałam, bo ono chodziło gdzieś za 150 zł, ja je kupiłam chyba za 30 albo za 35. Nie wiem, czy w ogóle nie było do druku tego wydania. Mam wrażenie, że był kiedyś. W każdym razie ja go jeszcze kupowałam, jak no nie był dostępny tak łatwo i polowałam na niego przez bardzo długi okres czasu, więc jak najbardziej chciałabym po prostu po to sięgnąć. I wiem, że również ma być w Bibliotece Przygody. Nie wiem, w którym tomie, bo tak jak Wam mówiłam chyba w pierwszym filmie odnośnie Biblioteki Przygody, ja byłam święcie przekonana, że to będzie trzecia przesyłka bądź czwarta. No i się pomyliłam, bo trzecią i czwartą już mam u siebie w domu, więc wiem, że mają być. Nie wiem na 100% kiedy, ale chcąc nie chcąc w ramach Biblioteki Przygody również przeczytam Trzej Muszkieterów. I nie wiem, czy jest tam cała trylogia, bo jest to chyba trylogia, czy tylko jedna część, bo tak często jest po prostu wydawana, ale wiem, że na pewno będę po nią sięgać w 2023 roku. I ostatnie trzy książki, które tutaj dla Was mam, przygotowałam sobie po angielsku, bo w tym roku przeczytałam tylko jedną książkę po angielsku i nie sprawiła mi ona jakichś super problemów, więc chciałabym po prostu pogłębić moje czytanie po angielsku, szczególnie że kilka tych książek u siebie na półce po prostu mam, a już ostatnio chciałam składać zamówienie na Amazonie i gdyby nie to, że trzeba było za coś jeść i przeżyć i robić opłaty, to już dawno bym zamówiła i kupiła. I pierwszą z tych książek jest Loveless, które sobie zaczęłam niedawno, bo z miesiąc temu. I tutaj jestem na stronie 54. No i to jest książka numer 21.
I na pewno ją sobie skończę właśnie w 2023 roku i tego jestem pewna w 100%, także możecie mnie sprawdzać. I ostatnimi dwoma książkami również w języku angielskim jest Juliet Takes a Breath i nie mam pojęcia, o czym jest ta książka, nie pytajcie mnie, wydaje mi się, że jest to młodzieżówka. Kupiłam ją za 7 zł na Allegro, bo ktoś odsprzedawał, także mam. I chciałabym przeczytać, w ogóle mega mi się podobają zagraniczne wydania w twardej oprawie z obwolutą. Nie wiem, czy... No i oczywiście piękna wklejka, bo te wydania są naprawdę, ale to naprawdę pięknie i tłoczony napis pod obwolutą. Także no naprawdę, naprawdę bardzo chciałabym w końcu zacząć kolekcjonować i czytać te książki w hardbackach po angielsku i mam nadzieję, że Juliet Takes a Breath mi to trochę ułatwi. I ostatnią, ale wcale nie najgorszą książką jest to Legendborn i ja też mam tą książkę po angielsku. Wiem, że chyba została już wydana w Polsce. Ja ją wygrałam w konkursie u Patiopei kiedyś i nie przeczytałam i nie otworzyłam jej od tamtego momentu, a nawet nie dowiedziałam się, o czym jest. Więc wyszłam z założenia, że już sobie leży u mnie ze 2 lata bodaj, tak mi się przynajmniej teraz wydaje, więc to już jest najwyższy czas, żeby po prostu po nią sięgnąć, a jest po angielsku, jest młodzieżówką, jest taka na pograniczu fantastyki, wydaje mi się, więc jak najbardziej chcę właśnie ją nadrobić, szczególnie, że no miałam dać znać, jak mi się podoba i już chyba tego nie zrobię, bo już jest mi po prostu trochę głupio. <laughs> Ale no mam nadzieję, że 2023 rok to właśnie będzie rok, w którym po prostu sięgnę po tą książkę, pomimo tego, że też się jej trochę obawiam i w zasadzie nie wiem czemu ta obawa mi towarzyszy. Dobra, tak się prezentowały moje 23 książki na 2023 rok. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jakie Wy książki planujecie przeczytać w 2023 roku albo na premierę jakich książek najbardziej czekacie. A ja się z Wami żegnam. Na razie!